Słuchajcie, jak widzicie, jesteśmy na torze motocrossowym w okolicach Wrześni, Tor Magiera. Słuchajcie, ten tor to jest bardzo fajne miejsce do legalnej zabawy, tak? Przepraszam, że się nie ogoliłem, ale po prostu w ostatnim czasie brakuje mi czasu po prostu, żeby się ogolić. Tak jak widzicie, chłopaki już to ćwiczą, bo widzicie, byliśmy na pierwszej rundzie Orlen Super Race. W tej chwili chcemy jechać na następną rundę, która za niedługo będzie, no i trzeba się przygotowywać, tak? Tak jak widzicie, tutaj chłopaki ładnie już walczą, ćwiczą troszeczkę techniki, trochę innej techniki niż tak jak na rajdach, tak jak na przykład tam kładowych bezdrożach, Dzikowisko, czy choćby tam kładowej grupy Południe, te rajdy. To jest zupełnie inna jazda, tak? To jest typowo cross country, czyli duże prędkości, trzeba zajebiście się trzymać, umieć w zakrętach, no i sporo adrenaliny. Tutaj naprawdę adrenaliny nie brakuje, bo cały czas jesteście napięci. Troszeczkę pojeździcie. Czekajcie, czekajcie, zobaczcie, jak tu leci. A, następny. No, jak widzicie, chłopaki dają radę. No, chcemy jechać na te zawody Orlen troszeczkę bardziej przygotowani, tak? No ten tor naprawdę tutaj pozwala przygotować się na wiele, naprawdę na wiele, bo te zakręty naprawdę są bardzo fajne tutaj. Jeżeli ktoś naprawdę potrzebuje dużo adrenaliny, no to na tej wysokości chłopak znajdzie ją na pewno, tak? Bo naprawdę można wysoko tu już poskakać, polatać. Ale też pamiętajcie, że trzeba mieć sprzęt do tego odpowiedni. Wiadomo, no 1000 jest bardzo dobry, no ale od tego nie trzeba od razu zaczynać. Wystarczy też z mniejszymi pojemnościami przyjechać, zacząć bawić się i może załapiecie tak zwanego bakcyla i wam to się naprawdę spodoba, tak?
Więc naprawdę ja uważam, że ten tor, co tu jest, do takiej zabawy idealnej. Sądzę, że w jakimś małym okresie czasu postaram się my tutaj coś tu więcej zrobić. Może jakąś właśnie imprezę spróbujemy zorganizować tutaj z chłopakami i z właścicielem tego toru. A żeby po to właśnie, żeby też rozpromować to, że są miejsca w Polsce, gdzie naprawdę można legalnie pośmigać, pobawić się, a nie tylko upalanie po lasach, tak, i potem zbieranie mandatów, bo wiadomo, no, wiecie, jak to często się kończy, tak? Dobra, tutaj chłopaki już zapierdzielają ładnie, zobaczcie. Zaraz tu będą dojeżdżać do tego miejsca. Słuchajcie, no, pod takie zapierdzielanie, co trzeba mieć? Jaja. Przede wszystkim jaja, bo to naprawdę są prędkości bardzo duże. Chwila. A. Leci następny. Słuchajcie, nie ma co ukrywać, jaja to są potrzebne naprawdę do tego, bo tor jest wymagający. To jest tor, gdzie mało jest długich prostych, gdzie możecie odpocząć. Bo tutaj patrzcie, nie ma czegoś takiego. Tu jedziecie cały czas na pełnym bucie, napięci i sprzęt naprawdę musi też być dobry, tak? Musicie mieć pewien sprzęt, a nie może być wychechłany, czyli zawieszenie rozwalone i tak dalej, próbujecie jeździć, bo to jest bez sensu, tak? To nic wam nie da. To musi mieć naprawdę sprzęt pewny. Bo jeżeli tutaj na przykład koło by wam się urwało jakby sworzeń czy coś takiego, to naprawdę może się źle skończyć. Szczególnie przy tych prędkościach, tak? O, ładnie to chłopaki fruwają. Jedzie, jedzie, zawodnik nasz.
I co, jak wam się to podoba? Bo moim zdaniem bardzo fajne miejsce, tak? Jak kiedyś będziecie tu przyjeżdżać, weźcie sobie tutaj, zaznaczcie to i wpadnijcie tu zobaczyć, a szczególnie będziecie mieli jeszcze kłada, to tym bardziej. Za to drobną potem wiedziecie, zapłacicie grosza, ale pobawicie się tyle, że przez następne 2-3 dni nie będziecie mogli stać. A teraz zobaczymy, jak tutaj chłopaki walczą. Zobaczcie. Pięknie, bardzo ładnie.